Każda gra Bedwars zaczyna się tak samo, czyli na zbieranie ośmiu żelaza po to, aby kupić pół staka bloków wełny i szybkie dobudowanie się do przeciwnika. Ale co gdyby zamienić te osiem żelaza na dwadzieścia cztery, czyli kupno trzydziestu dwóch bloków nie wełny, tylko gliny, której w dzisiejszym filmie będę tylko korzystał. A przed rozpoczęciem bym był wdzięczny, jakbyś zasubskrybował ten kanał. Jest to dla mnie niezmiernie ważne, ponieważ daje mi to motywację do szybszego nagrywania tego typu filmu. Dobrze, ja już nie przedłużam. Zapraszam was do oglądania. Okej, jesteśmy na pierwszej arenie i na tej arenie jest cel, żeby wygrać, bo jeżeli nie wygram, to challenge automatycznie przegrywam. Super. Dobra, muszę kupić sobie tą glinę, która jest po prostu bardzo fajnym blokiem. No nie. Dobra, ziomek, sam się prosiłeś. Dojeżdżasz, to masz. Co ty robisz? Co za down? Czego? Czemu? Jest! Zarąbiście. Miejmy nadzieję, że on nie kupi kilofa. Siema. Final kill! <laughs> To ciekawie, ciekawie, mordo, ciekawie. E, oficjalnie różowy nie ma beda. Dobrze się wypierdolił. <laughs> Dobra, jestem wróżbitą. Od dzisiaj będę wam dawał usługi wróżbitowskie. Siema, jestem mocny podłoga. Zobaczymy, jak jesteś mocny. Niestety zobaczyłem. Jesteś mocniejszy od Pudziana. Ja, ja mam beda, dobra, zajebiście. O kurw. Jedź tam, kurwo, <laughs> jedź tam. Muszę zrobić ledera. I kurwa mi nie wyjdzie. <laughs> Zajebiście. Ojdź. Pierdol się. Co? To zrobił jebany? Zajebiście, pięć minut nagrania, kurwa. Dobra, e, oficjalnie zagram jeszcze jedno, <laughs> bo kurwa by to za szybko potrwało. pięć minut nagrania, pozdro. Ale bym już kupił. <laughs> On się na mnie tak patrzy, jakbym widział, kurwa, nie wiem co. I chuj. Nie. Nie! Wow, jestem na kolejnej arenie. Jak naprawdę teraz przejebię, to albo się zajebie, albo się zajebie. I on już do mnie leci, no ja pieprzę. Ja kocham Kokscrafta. Dobra. I byłeś taki cwany? No, byłeś taki cwany. Ty pizdo? No, był taki cwany. I on teraz beda zabudowuje. To za suka.
Zajebiście. Nie, no nie. On ma kilo. Nie ma kilofa! Pozdro, ziomek. Dobra, shearsy. I, i idealnie <laughs> mogę kupić kurwa glinę. Zajebiście. Dobra. Albo się wypierdolę. Co? Kurwa, dobre T N T jump. Podlecam. Kokscrafcior. Co on odpierdala? Yo! O, kurwa. Nie! Kurwa! Ty pizdo! Kurwa, załamanie nerwowe jeszcze jest blisko mnie. Oj, jest chuj blisko. No ja pierdolę! No i robi se Fortnite'a taka pała. I co, taki byłeś cwany? Ty pe... No wow, myślisz, że o tobie nie wiem, kurwa. Myślisz, że jestem upośledzony, kurwa. Mord, ty sam, samym Blazdi się napierdalałeś. I co robisz? Co robisz? Gratulacje! Kurwa mać. Te T N T ci chuja da. Tak jak ty jesteś dla niego chujem. Jeżeli ten film nie dostanie ograniczeń wiekowych, to dzięki YouTube, ale mogłeś dać. Kurwa, on tu przyjdzie. Pisz, go mam. <laughs> Dlaczego? Mm. No ja pierdzielę, co się kampi, pała. Dobra, no. On mnie od pleców chce zajść. Nie chce? No ja pierdzielę! No wszyscy do mnie lecą! No kur... Że witam was na ostatniej arence. Jeżeli nie wygram, to oficjalnie daję wam mój komputer na sekcie. Oddam za pięć milionów na OLX-ie. Zajebiście, nie? Nie. To parówko. A wi- dobrze! Bardzo dobrze, mi się to podoba. Ja jestem za, żebyś się tak wywalał. Kurwa, na serio. To i mi zniszczył! O jest, kurw. Ale i to hit. Eee, żyje. On tu idzie. No ja! Kurwa, koleś. Daj spokój. Przemoc to nie jest rozwiązanie! Dzięki wam za oglądanie tego odcinka, w którym naprawdę po bardzo długim czasie wygrałem arenę. Ta, bardzo, pięć minut. I życzę wam miłego dzionka i tym podobne. A jeżeli wam się film spodobał, zostaw subskrypcję i lajkacza. Następny film już za rok. Siema!
Pussy tryna slack on the Freddie main. Fuck the game, looking for a new bang. Oh shit, what the hell you talking about, bitch? It's the new way, Freddie Main, about to make it separate.